Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Marzena Kopta. Dzisiaj mam dla Ciebie kolejny film oparty o moje osobiste doświadczenia. Podzielę się z Tobą e, tym, co ja zrobiłam, do czego ja dotarłam. Podzielę się, się też z Tobą takim ćwiczeniem. Wszystko po to, żebyś mogła, mógł łatwiej zrobić krok naprzód, wejść w jakąś zmianę i skorzystać z niej w pełni. Jeśli potrzebujesz coś zmienić w swoim życiu, czy to jest Twoje życie zawodowe, czy to jest Twoje życie osobiste, czy to jest jakieś Twoje życie, doświadczenie emocjonalne, to myślę, że skorzystasz z tego mojego filmu. Tytuł filmu jest taki: nie wychodź bez pożegnania. Ok? Pierwszym krokiem do zmiany absolutnie wszystkiego, i mam tutaj na myśli od zmiany samochodu, mieszkania, pracy, yy, zadania, które mamy wykonać, yy, relacji partnerskiej, miejsca zamieszkania, absolutnie wszystkiego. Pierwszym krokiem do zmiany jest podziękowanie za to, co było i za to, co jest. I niby my to wszyscy wiemy, no ale mało kto świadomie to stosuje, mało kto mm, wie, że może być to przepiękny proces, który bardzo mocno rozwinie go emocjonalnie i mentalnie i pozwoli pożegnać jakiś jeden etap życia um, albo jedną część życia i zamienić tę jedną część na inną albo wejść w nowy etap życia. Żeby wejść w zmianę i z niej w pełni skorzystać i żeby nie ciągnąć za sobą przeszłości, najpierw trzeba podziękować za to, co było i jest. Nawet jeżeli to było bolesne, nawet jeżeli to było trudne, nawet jeżeli to było niewygodne, niekomfortowe, były jakieś koszty emocjonalne, mentalne, nawet jeżeli nie wszystko było fajnie, i pokażę Ci to na moim przykładzie. E, I teraz tak, żeby wejść w nowe życie, nową pracę, nową relację, nowe zadania, my musimy ze spokojem, miłością pożegnać to, co było. A co robią ludzie? Co zwykle robimy? No ja obserwując i siebie, i też innych ludzi, mm, znalazłam takie trzy główne rzeczy, które robimy. Pierwsza rzecz jest taka, wychodzimy bez pożegnania. O, to jest tak, jak, jak przestanę dawać temu uwagę i po prostu zamknę za sobą drzwi, to wszystko się zmieni.
Albo mamy, jesteśmy trochę obrażeni na siebie, na innych, na życie, na sytuację, że coś jest takie, jakie jest. I na przykład mówimy, jak to mogło się stać? Już nigdy więcej do tego nie dopuszczę. Już nie chcę mieć z tym nic wspólnego. I na przykład tak porzucamy partnerów, nie chcę mieć z tobą nic wspólnego, albo samochody, weźcie ode mnie tego grata i ten złom, bo już mi nie służy, albo już nigdy nie przyjmę takiego zlecenia i takiej pracy. I jesteśmy w odrzuceniu, i jesteśmy w złości, i jesteśmy w takiej frustracji. Nie patrzę na ciebie, zamykam drzwi, wychodzę i już mnie tam nie ma. Nie? Sprawdź, czy przypadkiem tak nie wychodzisz ze starego i nie idziesz w nowe. Drugi sposób, o, to jest sposób, w którym uciekamy, bo się boimy. Czyli mm, już nigdy tam nie wrócę. I to już nie jest ze złością, ale to jest z taką rozpaczą, z takim smutkiem, w takiej postawie ofiary. Ja już tam nigdy nie wrócę i z wielkim płaczem, i z rozżaleniem, i z rozpaczą. Mm. I na przykład żegnamy, nie wiem, starą pracę, że oj, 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 już tam nigdy nie wrócę, jest mi tak smutno. Albo oddajemy swój stary samochód i płaczemy, że musimy go oddać, tak? No niby chcemy zmiany, ale trochę się boimy, a jak już ta zmiana jest bardzo bolesna, to też zaczynamy płakać i uciekać od tych emocji, od tego, co jest trudne. Czyli znowu tam nie ma akceptacji, zgody, wdzięczności, miłości, nie ma świadomego pożegnania, tylko ja uciekam, bo się boję, tak? Żebyś mnie nie dogoniła moja przeszłości, żeby mi się to po raz kolejny nie stało. I takie też było moje doświadczenie. Mój coach, z którym czasami się spotykam na takie superwizje i na takie ogarnięcie siebie samej, zadał mi kiedyś takie pytanie, bo ja powiedziałam, wiesz, ale ja nie chcę, żeby, ja, ja, ja nie chcę wracać do przeszłości, tak? I mój coach powiedział mi, no dobrze, ale to nie chcesz wracać do przeszłości, ale czy masz zgodę na swoją przeszłość, tak? Czy ty przypadkiem nie biegniesz do przyszłości Jakby bojąc się, żeby Cię przeszłość nie dogoniła, żeby to samo nie wróciło, te same trudne emocje, te same y, wspomnienia, które są czasami bardzo bolesne. Sprawdź sobie, czy tak przypadkiem nie chcesz wejść w nowe, uciekając przed tym starym. No i y, trzeci sposób to jest taki, y, nie chcę stamtąd nic zabrać, to znaczy się nie chcę wyciągać żadnej lekcji. To wszystko, co tam było, to było złe. To mi nie służyło, to mnie skrzywdziło, to mi przyniosło tylko cierpienie, więc ja nic stamtąd nie zabieram. Idę z moją walizką, a, a w sumie to najlepiej bez i nic nie chcę stamtąd wziąć, czyli nie biorę stamtąd żadnej lekcji. Czy przypadkiem nie obraziłaś się, nie obraziłeś się na swoją przeszłość, na swoją starą pracę? I nic nie chcesz już stamtąd, nie chcesz nawet tam patrzeć. Tak? Chodzi o tę świadomość, czy ty coś stamtąd chcesz zabrać. Czy widzisz może jakieś korzyści, które jednak tam, w tym starym samochodzie, w tej starej pracy, w tej byłej relacji, może tam coś jednak było. Czasami my kompletnie nie chcemy tego zobaczyć i po prostu wychodzimy bez pożegnania. Ok? I teraz mam takie mądre zdanie sobie napisałam, które mi przyszły, że jeśli się z czymś nie pożegnasz bardzo świadomie, to ciągniesz przeszłość za sobą, tak? Jak ogon. To tak jakbyś sobie za- zarzucała, zarzucał worek na plecy. Jeżeli się z czymś nie pożegnasz, zaraz Ci pokażę jak, to ciągniesz za sobą, tak? Ten ogon i tę przeszłość i ona cały czas Ci towarzyszy, bo Ty się nie pożegnałaś, nie pożegnałeś. Hmm? Jakby nie zamknęłaś do końca drzwi. Nie można ich zamknąć na trudnych emocjach. Nie można ich zamknąć w złości. Można jedynie trzasnąć drzwiami, które, wiesz, jak się trzaśnie drzwiami, to one się potrafią uchylić, a nie zamknąć, bo zamek nie chwyci, tak? Więc bardzo często tak jest, że my trzaskamy drzwiami, a one się nie zamykają i za chwilę powolutku się otwierają i przeszłość wy- wypełza i idzie za nami. Jeśli przed czymś uciekasz, to to cię goni, tak? No bo się nie pożegnałaś, bo, bo nie wiesz, jak to zrobić. No i jeżeli się nie uczysz, czyli nie chcesz nic zabrać z przeszłości, nie wyciągasz lekcji, to będziesz je powtarzać. I ludzie często przychodzą do mnie i mówią mi, ale jestem po raz czwarty w takiej sytuacji, ale mi się to ciągle przydarza.
No, to znaczy, że się nie uczysz. Czyli to tak jak w szkole. Wyobraź sobie, że życie to jest szkoła. I jeżeli się nie uczysz, to będziesz repetować tę klasę, czyli będziesz miał powtarzane to właśnie doświadczenie w różnym wydaniu, bo ono nie musi być dokładnie takie same, ale trzon będzie taki sam, ale ta lekcja, którą masz wyciągnąć z tego, będzie dokładnie taka sama. I dopóki ty świadomie nie zobaczysz swojej przeszłości i, i nie wyciągniesz lekcji jasnych punktów, e, pewnych wniosków i nie zobaczysz, że to również wniosło coś dobrego do twojego życia, to nie zamkniesz tego rozdziału. I naprawdę tu jest kwestia od samochodu, zmiany samochodu, po zmianę mieszkania, zmianę miejsca zamieszkania, zmianę partnera, zmianę pracy, mm, zmianę zadania z polskiego na historię w szkole. Wszystko trzeba wiedzieć, jak zamykać. Tak bym to nazwała. No okej. Okay. Um, czyli żeby wejść w nowe, trzeba uhonorować to, co było i jest. To jest przepiękne zdanie. Uhonorować to, co było, jakiekolwiek by to nie było. Czyli zrobić coś ze sobą, przeprowadzić taki proces w sobie, ze sobą, żeby podziękować, uhonorować, uszanować to doświadczenie, które było i nawet jeżeli teraz jesteś jakby w progu, w przededniu zmiany i jest trudno, albo już jesteś na wychodnym i jest trudno i są duże emocje, to również chodzi o to, o tą zgodę na to wszystko, co jest, nawet na te takie trudne, bolesne emocje, na niepewność, na lęk, na wszystko, co jest. Żeby wejść w nowe, trzeba uhonorować stare. Bardzo świadomie. I teraz ym, mam takie, mam takie dwa przykłady, tak? Czyli, e, ale ich jest mnóstwo. Jeżeli na przykład chcesz mieć nowy samochód i ja miałam kiedyś dawno temu Fiata Pandę i to był mój pierwszy samochód i przeczytałam, że żeby jakby mieć, żeby nam kolejny samochód y, dobrze jeździł, służył, żeby się nie psuł, to takie czary mary, trzeba podziękować temu staremu i pożyczyć, żeby ten, kto będzie nim jeździł, też miał się dobrze, tak jak my z nim. I to jest to uhonorowanie, czyli ja poszłam do mojego Fiata Pandy tuż przed tym, jak go panu sprzedałam i podziękowałam mu, że tak mnie świetnie woził, że się tak świetnie spisywał, że mi się nigdy nie rozkraczył, chociaż miał swoje lata.
I, i pożyczyłam jakby, kładąc rękę na masce samochodu, słuchaj, ktokolwiek będzie Ci miał, jemu też warto, żebyś dobrze służył. I puch, pożegnałam, tak? I tak samo nowy samochód, kiedy wzięłam, dziękuję, że do mnie przyszedłeś, witam Cię, będę o Ciebie dbać, będę Cię szanować i mam nadzieję, że będzie nam razem dobrze. I buch, mamy powitanie. I tak samo jak mamy miejsce pracy, to też cokolwiek by się tam nie działo, przejdź się po tym miejscu, popatrz na te ściany, podziękuj temu krzesłu, które trzymało Twoją pupę, temu pokojowi, biurku, komputerowi, cokolwiek tam jest. Po prostu podziękuj. Tak? I to jest takie pożegnanie. Ok? I wtedy jakby zostawiasz to. Cokolwiek by tam nie było, jakby tam nie było ciężko i trudno, jeżeli nie możesz tego zrobić, no to, no to zapraszam, tak? Bo to jest ten proces, który, żeby Ci się dalej wiodło, żebyś się rozwijał, to Ty musisz go zrobić, tak? To Ty musisz go przejść, to Ty musisz jakby zaakceptować to wszystko i wyciągnąć lekcje. Jeżeli jest Ci ciężko, no to, no to warto sięgnąć po, po wsparcie i pomoc. I tutaj mam dla Ciebie moją historię i moje ćwiczenie. No to już jest taka gruba petarda, ale bardzo chcę się z tym podzielić, bo, bo myślę, że to będzie wspierające. Otóż ja, i, ja, ja jestem w takiej wyuczonej postawie, a wręcz urodziłam się, tak to czuję, ratownikiem. Czyli moją taką podstawową postawą wobec życia i ludzi to jest ratowanie ich. I no i tak, no ja całe życie ratowałam ludzi, to było związane z dużym poświęceniem, z odmawianiem sobie, ze stawianiem siebie na końcu, z tym, że ja kompletnie zapominałam o sobie. I w pewnym momencie, a mam czterdzieści dwa, czterdzieści trzy lata, zaczęło mi to mocno ciążyć. Czyli zaczęłam widzieć i doświadczać te trudne aspekty tego ratownika. Że jestem wykończona, że jestem zmęczona, że nie mam czasu dla rodziny, że to poświęcanie się i branie odpowiedzialności za innych bardzo mi ciąży i na przykład miałam takie fizjologiczne, fizyczne objawy bólu karku, pleców. Bywały dni, że ja nie mogłam wstać, bo ja nosiłam cały świat na barkach. I zaczęłam zauważać te naprawdę trudne aspekty tego mojego ratowania ludzi. No i teraz mam trzy wyjścia.
Albo mogę się obrazić, <laughs> czyli trzepnąć drzwiami i tak, obrazić się trochę na siebie, że taka jestem, trochę na ludzi, że oni są tacy, że trzeba ich ratować. Czyli mogę wpaść w taką właśnie iluzję, walnąć drzwiami, strzelić focha i sobie pójść, tylko że cały czas będę ciągnąć przeszłość za sobą i ta postawa będzie do mnie wracać. Hmm? Mogłam przejść w pozycję ofiary i powiedzieć, o jaka to jestem biedna um, i w ogóle um, już nigdy więcej tak nie zrobię. I myślę, że gdzieś tam ocierałam się o taką postawę, przy czym to nie działało mówienie nigdy więcej tak nie zrobię, bo ja wciąż wracałam do tego skryptu, do tego schematu, który stał się moim nawykiem i go powtarzałam, tak? No i wreszcie mogłam jakby stwierdzić, dobra, ja mam to gdzieś, zamykam ten etap życia, nic stamtąd nie chcę, wszystko co robiłam, robiłam źle, zamykam drzwi i idę i teraz będę wspierająca, towarzysząca, inspirująca, motywująca i koniec. I mogłam się jakby zębami i pazurami trzymać tej nowej postawy i może to by zadziałało. Ale poszłam przy jakimś tam spotkaniu mój coach mówi, no dobra, to teraz popatrzmy na tego ratownika. Jeżeli ty już chcesz przestać być ratownikiem, to ty się musisz z nim pożegnać. I ćwiczenie, które on mi dał i ja daję tobie, ćwiczenie polega na, na tym, napisz list. Łatwe, nie? Napisz list. Ja napisałam list do mojego ratownika. Jeżeli chcesz się pożegnać z postawą ofiary, z postawą dziecka, z postawą kata, jeśli chcesz się pożegnać z samochodem, mieszkaniem, partnerem, relacją, yy, pracą, yy, sprawdź, czy możesz napisać list. Tylko to nie chodzi o to, żebyś ty siadł, siadła i napisał, no to pa, bo to tak nie działa, tylko żebyś, okej, to nie będę gadać, co ty masz y, zrobić, tylko powiem ci, co ja zrobiłam. Ja sobie przeanalizowałam od początku mojego świata, który ja pamiętam, czyli od tak dawna, jak tylko sięgam pamięcią, kiedy pojawił się mój ratownik, to ja przeanalizowałam sobie na tyle, na ile pamiętałam, co ten ratownik mi dał. Ok? Czyli nie patrzyłam już na to, co on mi zabrał, bo to ja już czuję i rozumiem i jestem w tym właśnie doświadczeniu, tylko niejako odwróciłam wzrok i mówię, dobra, to co Ty mi dałeś? Popatrzmy, jak ta postawa mnie kształtowała I co mi dobrego dała? I nie zgadniesz, co się stało. Choć ja na początku mówię, ale Aśka, słuchaj, no przecież to bzdura jest. Przecież ja czuję tylko zmęczenie, ja czuję tylko po, po prostu wkurzenie, ja czuję tylko przytłoczenie, nic mi to nie dało. Ona mówi, okej, na pewno coś ci to dało. Musimy tego poszukać. I teraz uważaj. I to było to czary mary. Jak ja zaczęłam analizować siebie w tej postawie ratownika, która teraz była dla mnie bardzo bolesna, tak? To co się okazało? Hmm? To, to za co mogę podziękować? Tutaj mam list do mojego ratownika. Za co mogę podziękować mojemu ratownikowi? Nagle się okazuje, że ta postawa dała mi wielką siłę, ogromną wewnętrzną siłę do przejścia, przeżycia, doświadczenia różnych rzeczy. Ta postawa y, dała mi to, że ja mogłam odkryć w sobie zaangażowanie. To ratownik budował moje zaangażowanie. Ja odkryłam w sobie, że jestem bardzo zaangażowana dzięki temu, że byłam w postawie ratownika. Y, to dzięki niemu odnosiłam sukcesy zawodowe. To, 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 to dzięki temu, że ja korzystałam z tej postawy ratownika, pomagałam bardzo wielu osobom i wielu z nich mówi, ty zmieniłaś moje życie. Mm. Dalej, to dzięki tej postawie, tej wewnętrznej sile, którą właśnie on we mnie uruchamiał, ten mój e, ratownik, ja się nie poddałam, kiedy upadłam, kiedy byłam w czarnej dupie mojego życia, tylko, po, tylko wstałam. To dzięki niemu zawdzięczam swoją waleczność. To dzięki postawie ratownika ym, ludzie wiedzą, że mogą na mnie liczyć. To dzięki tej postawie yy, czuję, że, yy, że mam serce dla ludzi. I teraz zobacz, wszystko Ci służy. Mogłoby się wydawać, że ta postawa, z której ja chciałam wyjść i zamienić ją na bardziej wspierającą, bardziej towarzyszącą, czyli taką idę obok Ciebie, a nie dźwigam Ciebie na sobie, to ja muszę jakby odgonić, wygonić mojego ratownika. Nie! Tam jest korzyść. Musisz to znaleźć. Przeanalizuj całe swoje życie. Jak jesteś w jakiejś postawie, to co Ci dała ta postawa? Tam są na pewno dobre i piękne rzeczy. I podziękuj za to. Bardzo świadomie skontaktuj się ze swoim ratownikiem, ofiarą, katem, dzieckiem, perfekcjonistą, yy, osiągaczem, popychaczem, kontrolerem, kimkolwiek tam jesteś, tak? Ze swoim, nie wiem, pracoholikiem, cokolwiek. Zobacz, jakie masz korzyści. Na pewno są. I podziękuj za to. To wcale nie znaczy, że ty nie widzisz tych minusów. Ty je widzisz.
Ale wtedy jest całość. Ty, jak, ty wtedy możesz zaakceptować to wszystko, co było, docenić to, co dobre i powiedzieć ok, a tego, co jest już dla mnie trudne i mi nie służy, widzę to, akceptuję to, przyjmuję i dziękuję. I tak samo możesz rozpisać się na temat swojej starej pracy, starego miejsca zamieszkania. Jakby tam nie było źle, zawsze jest coś, co możesz docenić i coś Ci to dało. Ta praca, która Cię wykańczała, była mało płatna, szef był do dupy, no, co, no cokolwiek, tak? Albo to miejsce, w którym Ty, ty teraz y, mieszkasz. Nie wiem, może Cię sąsiad zalewał, może miałaś sąsiada, który Ci żygał na wycieraczkę, no, no nie wiem, tak? Ale coś jest na pewno. To jest ta lekcja, którą bierzesz, to jest to świadome pożegnanie, którego Ty dokonujesz. I ja to sobie bardzo łatwo też zwizualizowałam. Ehm, czyli zobaczyłam, jak wychodzę. No, widziałam, jak wychodzę przez drzwi, mój ratownik stoi w drzwiach, macha mi, bo został doceniony. Podziękowałam mu, on mi macha, mówi: papa Marzena, teraz już nie musisz. Wzięłaś ode mnie to, co miałaś najważniejszego wziąć. I teraz mam zaangażowanie, siłę, serce dla ludzi, wytrwałość, waleczność, ale mogę czerpać z tego zasobu w innej postawie. I tak samo Ty możesz wziąć z tego samochodu, który sprzedajesz, coś, tak, żeby wspierało Twój nowy samochód. Możesz wziąć z tego miejsca zamieszkania coś, jakieś zasoby, które przeniesiesz do nowego miejsca zamieszkania i będą Cię wspierać i będą Ci służyć. Nie wychodzimy bez pożegnania. Inaczej przeszłość ciągniesz za sobą, bo się nie pożegnałaś, tylko trzasnęłaś drzwiami i poszłaś, mam Cię w dupie. Ok? To tak nie robimy, no bo kto by tak chciał, nie? Żeby tak się z nim żegnać. Wszystko nam służy, wszystko, nawet to, co trudne, nawet to, co bolesne, nawet to, co wydaje się nie do udźwignięcia, wszystko nam służy. Absolutnie wszystko. No i oczywiście w tym liście jeszcze napisałam, w jakiej postawie teraz będę, tak? Co, i, i, jak, co teraz będzie stanowiło moją tożsamość? Czy to będzie wspierający, to, czy to będzie towarzyszący, czy, czy to będzie inspirujący, tak? Ale pewne zasoby mam dzięki mojemu ratownikowi i zawsze mogę z nich e, skorzystać. Więc możesz jeździć dużo większym samochodem, ale pewne zasoby, które dał Ci Twój mały samochód, możesz zabrać do tego dużego samochodu.
No dobra, czyli jeżeli chcesz wejść na wyższy poziom, pójść dalej, wejść o stopień wyżej, to musisz zaakceptować to, co było niżej. Musisz się z tym pożegnać w miłości, wdzięczności i spokoju. Jeżeli tego nie ma, to to jest do przepracowania. Inaczej zawsze będziesz wracać do przeszłości. Ona zawsze będzie Ci siedzieć na ramieniu i będzie chuchać Ci w ucho i straszyć Cię, a Ty się zawsze będziesz bać, żeby się nie powtórzyło, żeby to już nie wróciło. Ok? E, no właśnie. I jeżeli chcesz pożegnać stare w spokoju, miłości, radości, wdzięczności, docenić, zobaczyć i wejść na wyższy etap, na wyższy poziom rozwoju osobistego, zawodowego, emocjonalnego, cokolwiek, jeśli chcesz jakiejkolwiek zmiany, to Cię serdecznie zapraszam. Pomogę, pomogę Ci ustalić Twoje wartości, cele, potrzeby, pomogę Ci e, przygotować się na emocje, które będą tam na tym wyższym etapie, na tym wyższym stopniu Twojego rozwoju, czy w tym sukcesie, który sobie marzy, o którym sobie marzysz i który chcesz, żeby był w Twoim życiu. Um, umocnimy Twoje przekonania odnośnie Ciebie, że możesz, należy Ci się, warto, umiesz, potrafisz, dasz radę, żebyś jak najmocniej sięgnął, sięgnęła jeszcze wyżej ze spokojem i wdzięcznością za to, co było. Tylko tak następuje ten pełny rozwój. Okay? Um, no dobrze, więc jeśli, jeśli tego potrzebujesz, to daj mi znać, możesz do mnie napisać. Um, jeśli ten film Cię zainspirował, daj lajka, skomentuj, udostępnij, cokolwiek. No i co? No ja się idę cieszyć moim towarzyszącym, moim inspirującym i moim motywującym. Z radością patrzę na mojego ratownika, który tam został sobie z tyłu. No i co? No i widzimy się w kolejnym filmie. Ściskam, pozdrawiam.